Siemanko widzowie, dzisiaj zaprezentuję wam skrypt na ukośnik pomoc z Anarchii G G. Jest on jeden do jeden z Anarchii G G. Jeśli film się wam podobał, to napiszcie, co mo-, jaki skrypt mogę napisać kolejny, a już niedługo możliwe, że będą paczka. Paczka Anarchia trwa, ale piszcie, jakie skrypty mam robić i jakie paczki. Dobra, a teraz do wymagań, y, do wymagań na skrypt. Pojawił wam się o w tym momencie na, na ekranie. Dobra, już po wymaganiach, a my przechodzimy do skryptu. Y, Ukośnik pomoc. Jest to wszystkie wiadomości wykonane jak na Anarchii G G. Jest to mój skrypt. Y, więc tutaj nie pisać mi na, w komentarzach, że to jest kogoś skrypt i ja, jeżeli go po prostu skopiowałem. To jest mój skrypt. E, I ogólnie, jeśli macie swój kanał na YouTubie, a chcecie mieć jakiś naprawdę ładny baner, e, e, na YouTubie, to piszcie Discorda, który, którego znajdziecie w opisie. E, Jeśli, y, ma, y, jeśli myślicie, że chcę wam oskamować, to nie chcę. Bo, je, bo mam już, zrobiłem dwa takie banery. Sobie i takiemu, y, no nieważne, sprawa prywatna. Komu zrobiłem baner ten drugi. No ale y, jeśli chcecie jakąś grafikę lub montaż do filmu, y, to piszcie po prostu Discorda. A ja lecę pisać możliwe, że kolejny skrypt. Narka!